Z Assetto rozmawiałeś pewnie, co?
Zawsze to tak, no. A to...
Pozdrowimy Assetto.
Oczywiście, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Oczywiście, jestem gotowy.
Dobra, to idziemy na spacerek. Bo było mało czasu w ogóle z tobą porozmawiać przed wyjazdem, no bo jak to wszystko wyglądało? Ty podpisałeś umowę tuż przed wyjazdem, tak? Na obóz.
Mm, tak, zgadza się właśnie, tuż przed wyjazdem. To wszystko tak było szybko i nie było czasu na nic, tylko się spakować i jechać. I no byłem no, bardzo zadowolony, że tak się to udało.
Kiedy się dowiedziałeś w ogóle o tym?
Ym, wiem, że zainteresowanie było już jakoś rok temu, ale że były już negocjacje, to całkiem no niedawno.
Mhm.
I jak się dowiedziałem, to byłem bardzo szczęśliwy. I
No bo wyjęliśmy z ruchu Chorzów zawodnika perspektywicznego, tak? Czyli no jest to też sukces jakby dla ciebie, dla klubu, dla Piasta na pewno i dla ruchu chyba, że wypromował zawodnika.
mm, jak najbardziej, tak jest. Mm, dokładnie tak. Dla mnie też to było wielkie marzenie i cieszę, cieszę się, że tutaj dołączyłem i mogę spełnić swoje kolejne marzenie i zrobić kolejny krok do przodu.
Jak to widzisz?
Ale przede wszystkim też no, promocja dla ruchu, dla chłopaków tam z akademii, że z trzeciej ligi też idzie się wybić i spełniać swoje kolejne marzenia.
Byłeś tu kiedyś w ogóle na stadionie, czy nie?
Nie, nie, byłem tylko tam, ale to ino zdjęcie zrobić, ale tutaj to nie.
I na zdjęcie.
<laughs>
Kojarzysz barwy Piasta, tak?
Tak.
Jakie są?
Tak.
Niebiesko-czerwone czy czerwono-niebieskie?
<laughs> Niebiesko-czerwone.
Dobrze, super.
<laughs>
Tutaj mamy grafikę, chodź poczytamy sobie, jakie są w ogóle dzielnice Piasta Gliwice, żebyś od razu wiedział.
Tą dzielnicę, tak?
Tak, tak.
Kopernik.
Kopernik.
<laughs> A, Trójkąt, Centrum i Bojków.
Bo ty jesteś chłopakiem ze Śląska, tak? Skąd dokładnie?
No, z Chorzowa, z...
Czyli z samego Chorzowa jesteś?
Tak, sam Chorzów, tak.
Nie, że Ruda Śląska jak Konci, czy nic ościennego.
Nie, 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 nie. Chorzów, Chorzów.
No to kojarzysz Gliwice. Tutaj lecimy z, lecimy z kolejnymi dzielnicami.
Oczywiście, oczywiście.
Co tu mamy?
Łabędy, Milenium i...
Mhm.
Sobie...
Szobiszowice.
No, już nie widać tam do końca.
Prawie jak Szombierki.
No, prawie, prawie.
Dobra.
<laughs> Brzezinka, o. Wójtowa Wieś, Waryński, Trynek, Wilcze Gardło, Zatorze, Zerniki?
Tak.
Ligota, o.
Okej.
Blisko mnie, tylko że Katowice.
No.
<laughs> Sikornik, Pszczyńska, Ostropa, Sośnica, Obrońców Pokoju.
Dobra. Teraz które dzielnice pamiętasz tak z głowy?
Ostropa, Sikornik, Pszczyńska, <laughs> Ligota, mm, Centrum.
<laughs> A tam wcześniej, wcześniej? Coś... Ligota?
Jest to, myślę, że bardzo dobry moment jak dla mnie. Jestem gotowy, czuję się dobrze i mam nadzieję, że teraz tutaj będę mógł dołożyć swoją cegiełkę, walczyć o jak najwięcej i pokazać, na co mnie stać i z drużyną walczyć o jak najlepszy rezultat na boisku. Można powiedzieć, że cała rodzina była mm, jakby sportowa, że tak powiem. <laughs>
Tak.
No ale przede wszystkim z bratem. Od małego graliśmy w dzień dzień, czy to na boisku, czy w domu. No po prostu piłka w naszej rodzinie była cały czas. Każdy oddawał serce dzięki temu. Na przykład mój brat to właśnie kierował bardzo dużo mną, bardzo dużo trenowaliśmy, bardzo dużo mi pomagał i pomaga do teraz. Za to bardzo mu dziękuję. Wiadomo.
Byłeś tu kiedyś na meczu jako kibic?
Nie, niestety nie.
A w Gliwic, a w Chorzowie byłeś kiedyś na meczu z Piastem? Jako dziecko?
Hmm. Byłem na bardzo dużo meczach. Myślę, że byłem. Myślę, że byłem, ale teraz już tak, żeby sięgnąć do pamięci tak do tyłu, to nie wiem.
A czym ci się Piast kojarzył w Gliwice? Byłeś wcześniej w Gliwicach? Jeździłeś tutaj często, czy raczej się nie kierowałeś?
Nie, niestety tutaj nie.
Czy nie zaglądałeś? To coś takiego nowego dla ciebie Gliwice, tak?
Tak, całkiem nowego, tak.
Dobra.
Nigdy nie byłem tutaj na mieście, czy jakiegoś znajomego, czy coś, to nie.
A jak Piast zdobywał te, te medale, zdobywał mistrzostwo jeszcze niedawno temu, to ty jako kibic jak na to patrzyłeś?
Myślę, że właśnie, że od jak słyszałem, że Piast jest mną zainteresowany, ale nawet i wcześniej już oglądałem wszystkie mecze, już się interesowałem, ale ogólnie interesuję się bardzo dużo Ekstraklasą, oglądam dużo meczy i Piast na pewno myślę, że zasługuje na to. Myślę, że na zdecydowanie jeszcze więcej, żeby więcej było tych osiągnięć. Jest to naprawdę super drużyna, super trenerzy i można osiągnąć bardzo dużo. Jestem skrzydłowym, czasem zagram też na lewej, yy, gram na lewej obronie. No i moim celem na pewno jest przede wszystkim pierw, pierw zadebiutować, ale oczywiście ym, walczyć o ten skład. Wiadomo, że każdy chciałby grać w pierwszym składzie, ale niestety nie ma tak łatwo. Lecz jestem zawodnikiem, który mm, walczy, oddaje z siebie sto dziesięć procent Mm, lubię rywalizację, bo to jest najważniejsze. No i mam nadzieję, że sobie będę, będę o to walczył i będzie tych minut jak najwięcej.
Prawa czy lewa strona?
No lewa i prawa, właśnie.
Czy jesteś lewo czy prawonożny?
Lewonożny.
Aha, no to bardziej lewo, tak?
Tak. No myślę, że walką przede wszystkim, ambicją, że trener no będzie widział, że jak nie idzie, to dam i tak mimo wszystko z siebie sto dziesięć procent. Walczę o każdy centymetr na boisku. No i będzie mógł trener na mnie w każdej sytuacji liczyć. Na pewno nie odpuszczę, a będę walczył od początku do końca.
Co byś powiedział naszym kibicom, tak na początek, w paru takich spokojnych słowach?
Na pewno bardzo szkoda, że nie możemy się zobaczyć, ale myślę, że już niedługo się zobaczymy. Będziemy, będziecie mogli nas wspierać, bo to jest bardzo ważne. No i razem będziemy czuć smak zwycięstwa i będziemy razem wspólnie walczyć o jak najwyższe cele.
A jak do kibiców z Chorzowa jakieś przesłanie? Zaprosiłbyś ich tutaj na mecz?
Oczywiście, bym zaprosił jak najbardziej. No, mm, mogę powiedzieć, że ja trzymam kciuki za, za niebieskich i mam nadzieję, że teraz zrobią awans do drugiej ligi i będą robić krok po kroku coraz wyżej, bo jest to naprawdę super drużyna, yy, wspaniali ludzie i zasługują na to, żeby być zdecydowanie wyżej.
Rozumiem, jesteś Ślązakiem z krwi i kości i w domu godocie, tak?
Tak jest, tylko godomy. <laughs>
<laughs> Okej. Pierwsze takie wrażenie. Przyjechałeś na stadion i co?
No nie ukrywam, że był mały stresik. Tak wszystkich zobaczyć z bliska i tak sobie to tak teraz.
Kto pierwszy do ciebie się odezwał w szatni? Kto pierwszy ci rękę podał w szatni?
Pierwszy to chyba był... A nawet nie wiem, czy Patryk Liczki, czy Marcin Konczkowski. To oni pierwsi podeszli do mnie i o, z ruchu Chorzów. <laughs> Tak, to bardziej oni. No ale myślę, że każdy tutaj stara się mi pomóc jak tylko może. Pytają o wszystko, czy wszystko dobrze. No i pomagają mi na każdym kroku, można powiedzieć. I to bardzo się cieszę i bardzo im dziękuję.
A jak, jak na obozie, z kim byłeś w pokoju i z kim się najbardziej skumałeś?
No i byłem w pokoju właśnie z dwoma też nowymi tutaj, można powiedzieć, z rezerw. Dołączyli do pierwszego zespołu.
A to było wam raźniej.
Tak, było raźniej, tak, zdecydowanie. No i super, poznałem praktycznie wszystkich.
No to co? Widzimy się już liga za chwilę.
Tak jest.
Chciałem... Jakie masz oczekiwania tego, tego pierwszego meczu z Wisłą Kraków? Jest szansa na jakieś minuty? I jak widzisz tego ten mecz?
No, super, że już za tydzień jest liga i myślę, że na początku moim celem to jest, żeby się zapaść do osiemnastki, zadebiutować i przede wszystkim to wygrać mecz, najważniejsze. Pozdrawiam Was, kibice Piasta, do zobaczenia.